Siema, witajcie na kolejnym otwieraniu kart. Otwierałem karty na Twitchu, link macie gdzieś. No i przechodzimy do zapisu. Jest taki pakiet Trick or Trade, czterdzieści paczek po trzy karty. Kurde, to mi zasłania czat. Nie? Taki czterdzieści po trzy. Zobaczymy, co wyskoczy z tego. Ale jako że jest Gengar mój ulubiony, to mam nadzieję, że jakiś Gengar wpadnie. I do tego ostatnio mieliśmy E T B. To teraz mamy, gdzie to ma ładną nazwę. Mamy Premier Deka, ale tu nawala słońce, ale to przez to, że tu folia jest. A nie? Więc mamy sobie Premier Deka. O, siema Gabriel. Tak, tam czterdzieści paczek po trzy karty. A tu masz Premier Deka i w Premier Decku jest dziewięć paczek po dziesięć kart. Nie, więc tym razem kart mamy dużo. Zwłaszcza, że tu mamy Premier Decka, nie? Więc tam masz sto dwadzieścia kart, tu masz dziewięćdziesiąt kart. Chyba zaczynamy od Trick or Trade'a. Zacznijmy sobie chyba od Trick or Trade'a. Aha, ucieka. No taki świeży. Ile boosterów. Mamy Zubata i to takiego wyszywanego. Tu będę brał karty. Wyszywany Zubat. Dusclops. Mimikyu. Holo. Holo Mimikyu. Ja już to widziałem na początku, bo tak otworzyłem karty, ale no. Ej, cute jest Mimikyu. Ktoś mi ostatnio mówił, że lubi Mimikyu. No, <laughs> może trafi się jeszcze jeden. Folijki sobie ten przygotowałem zawczasu, żeby sobie pakować karty. Ale mamy Mimikyu. Więc muszę odnaleźć jakiś jednolity patent na otwieranie tych kart. E, znowu wyszywany Zubat. Gastly. Chciałbym mieć Gastly'ego w jakiejś wersji holo albo coś w tym stylu. Ale ten Gastly na pewno mi gdzieś trafi do klaserku, bo ja uwielbiam linię Gastly'ego. O kurde. Mewtwo holo.
Cieszę się, że... Świeżonio, jak, jak zasłużysz, to wyślę. Cieszę się, że nie znam zawartości, co może być w tych kartach. Bo mogę się bardzo miło zaskoczyć, jak tutaj mam ładnego Mewtwo Holo. Zobaczymy, świeży, zobaczymy. Eee... Oj, tak, Patryk, no. Hmm. Dobra, nie, jednak trzeba będzie się bawić fokusem. Hatenna. Co ciekawe, tego Pokemona akurat nie kojarzę. Hunter. Najsik. I ostatnia. Dusknoir. Jeszcze z Shadowballem jakimś tutaj, nie? Ładny jest. No ogólnie w tych zestawach zawsze jest gwarantowana jakaś holo. Pytanie zawsze, jakiej cenności holo, nie? Tęcza. <laughs> Tak, moje kichnięcie. Dobra, może jednak nożyk. Buzię w tym tęczu. Gdybym nie widział, muszę otwierać tak. Ta ze spodu na górę. Wyszywany Zubat. Dużo tych nietoperzy lata. Znowu Hunter. Mismagius. Fajny jest ten holo, tutaj ten domek przy Mismagiusie. <laughs> Teammate na awku, o nie. Te boosterki się kurde bardzo szybko otwiera. Zwłaszcza, że ma tylko trzy karty. Dobrze, że nie widziałem. Z dołu na górę. Znowu Hatenna. Duskull. Mamy już Dusknoira, ewolucję. I kolejny Dusknoir.
Uuu. Mamy dwa Dusknoiry. Tu zgaduję, że będą się bardzo często powtarzać. Bo to chyba nie jest zbyt, nie wiem, duży deck, żeby się nie powtarzały. Plus nie będą jakoś pewnie super drogie te karty. Hatrem. Aha, nie, Hatenna to jest pierwsza wersja Basic. Tutaj mamy Hatrema, który jest ewolucją Hatenny. O! Nickit? Tutaj? Okej. Zielona. Trevenant. Okej. Spoko. Pokakosę. <laughs> Zielony. Mnie też bawi to, że wy tego nie widzicie pod kątem, tak? Ale ja tu widzę, że ten Pikachu też się, też się mieni na holo, nie? A nie, widać jest na kamerze. Mam drzewo. <laughs> Ale ja mam mało kart, więc z większości kart się tutaj cieszę. Chyba że tak zrobię. Specjalnie po to mam telefon z droidcamem, żeby lepiej było widać. Z dołu na górę. I co mamy? Phantump. Zwykły. Podstawka Trevenanta. Misdreavus. Uuu, dynioszka. Ewolucja dyni. Teraz jest event właśnie e, Premium Droidcam. Teraz jest Pokemon Go właśnie event i się wszystkie te dynie łapie, bo one są w czterech rozmiarach i każdy ma osobny wpis w Pokédexie. A to jest śmieszna dynia. Mam nadzieję, że znajdę podstawkę tej dyni, nie? Ogólnie Patryk to Droidcam nie jest jakiś strasznie drogi w wersji premium. Chcesz z dyni? Pestki z dyni? Hmm? Chciałbym z dyni pestki. Ja, ja już niestety zobaczyłem, co, co jest w wersji holo. Więc dla mnie to nie będzie zaskoczenie. Ale mamy Lampenta, Gastly i znowu Trevenant. Mamy drugie drzewo. Lama. Owca. Mamy dwie powtóreczki. Holo.
Dobra, tak żebym i ja nie widział. Chcesz jedno drzewo? Spoko. Dobra. Z dołu na górę. Uuu, Ariados. Coś nowego. Ewolucja Spinaraka. Okej, nie wiedziałem, że jest taki Pokémon. Pokémon Kubek. Ciekawe. Okej, mamy fioletową. Uuu, dobra, moja ulubiona karta. <laughs> No i mamy nową ulubioną kartę. Holo Gengar. To chciałem mieć. Jakiegoś Gengara w wersji lepszej. Ale moi answer. Mamy to. Chciałem mieć Gengara. <laughs> Dropłem. <laughs> Piasek byłby dumny. Z dołu do góry. O, mamy rodzinkę, Spinarak. Mamy Ariadosa już. O nie! Poziom sucharów ja. Ale bawi mnie ten poziom sucharu. Jak macie poltergeista, to macie poltigeista. Spoko, na, na zapisie na YouTubie dodam tutaj śmieszne dźwięki. <laughs> Chandelur, Chandelur. Mamy Żyrandol. Noise. I w sumie od tego momentu większość kart to są po prostu powtórki, więc y, powycinam wam y, te, których nie było. Zobaczymy. Cubone. Cubone'a jeszcze nie mamy. O Jezu! Pumpka był, ale w wersji takiej gliny. Ej, zajebiste. Czu. Tego się nie spodziewałem.
O! Czyli ostatnia ewolucja tego, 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 tego.
Uuu. Ale się świeci.
O!
Tego jeszcze nie masz.
O! To jest legenda.
Tak wiem. Na tyle ogarniam.
No, to mamy tyle do segregacji. A potem... I teraz te trzeba przesegregować. Dwa, trzy, cztery, pięć drzew. Darkrai.
Hmm.
Nie, się zatrzymałem.
Tu masz jeszcze dynkę.
Nie, może zrobię jeszcze tak.
I mewtwo. Pyk.
No, Gengarów też ładnie dropło.
No. Mewtwo to w ogóle.
Mewtwo, no.